Czekaj, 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 ej, wróć. Czy ja dobrze widziałem? Co? Ja pierdzielę. Nie wiem, co to za dźwięk był. Jeszcze raz. Przywrócili dźwięk do Robloxa chyba. To jest przywrócony dźwięk. Także witam ludzi na transmisji, witam ludzi z zapisu, którzy właśnie tutaj są. Niedawno się skapłem, że miałem mikrofon wyłączony, więc no, wiecie jak jest. Okej, ja sobie jadę. Będziemy jechać w kierunku paczek. Ale gdzie tu są paczki, to nie wiem, ale widzę, że każdy tutaj się pcha na chama. Jest znak stopu, okej, pojedziemy sobie tędy. Ja nie wiem kompletnie, gdzie mamy jechać tak naprawdę. Po jakieś paczki czy coś. Transmisja hula, dobra. Ja się na razie zatrzymam na awaryjkach, bo ja muszę zobaczyć, gdzie mamy jechać w ogóle, bo ja nie wiem. Znak zapytania, tutorial, aha, ale to po angielsku wszystko. A gdzie jest jakaś mapa? Mapa. Mapa nie działa, fajnie.
Szok.
A czemu mapa nie działa?
Szok, rozpacz, niedowierzanie.
Ja nie wiem, czemu mapa mi nie działa, nie? Czy się nie wczytała, czy to o co tu chodzi?
Jakaś resztka nadziei.
Nie wiem tego. Dobra, jedziemy. Będziemy jechać w kierunku... Nie wiem gdzie. Tu jest koniec drogi. Tam. Na lewo. Ale głośne autko. Ojojoj, muszę sobie ściszyć. Czekajcie chwilkę. Włączę awaryjki. Żeby jakiś gamoń mi nie zajechał. Dobra, jedziemy. Jak się włącza światło L? Ja nie chciałem poganiaczy, tylko chciałem światło zapalić. Pod H. Tak, pod H. Pod G mamy klakson, nie? Tak, pod G mamy klakson. Dobra, jedziemy przed siebie. Czy mapa w końcu zaczęła działać?
Szok.
Tak. I my musimy pojechać do... Nawet nie wiem gdzie. C, kurier. Tutaj jest C ledwo widoczne. A gdzie jest spawn? SK, tutaj, tak? W Marzynku. Jejku, ja nie znam tych miejscowości. Nie jestem stąd. Czy biegi się same zmieniają, czy trzeba zmieniać ręcznie? Ograniczenie do 50 było, to fotoradar jest. O właśnie. ABC sklep. Okej.
Nie wiem, czy to bot pojechał, czy to gracz, tego to nie wiem. Ale lagi są na tym serwerze. Albo to ja mam coś słabego, albo kompa, albo internet. Nie wiem. Nie no, transmisja ładnie działa. A ja nie wiem, gdzie ja mam jechać. Jadę przed siebie, bo ludzie stamtąd wracają. Jak się zapala światło? Niby mam zapalone, ale tak jakby nie działają te światła, czy co? O co tu chodzi? Czy tak słabo świecą? Ojoj, niedobrze. Tylko taki wizualny efekt mamy. Rozumiem. Projekt łódzkie. Okej. Tutaj się chyba bierze pracę, tak? Chyba tak, dobra, zatrzymamy się. Tam na wjeździe. No, tutaj. No, i tutaj się bierze paczki, tak? Tam, gdzie ten samochód jest. Tutaj. Tak, tutaj się bierze paczki. Mhm. Do Paprotni 84. Po sąsiedzku, naprawdę. Tak bliziutko. Mhm, niech będzie. Ile dostałem? Tysiak. Aha, czyli łatwy tysiak. Okej. Weźmy sobie jeszcze jedną paczkę. Dziwny ten serwer, powiem szczerze. Ładnie wykonany, aczkolwiek Ptaszkowice. Gdzie są Ptaszkowice? Nie wiem. Zaraz włączymy mapę, to zobaczymy. Ptaszkowice. Na lewo od kuriera i Ptaszkowice. Mhm, czyli to jest środek mapy praktycznie. Okej, niech będzie. Nie wiem, czemu ich tak ścina. Czy to mnie ścina, czy to ja mam lagi, czy to oni mają lagi, tego to nie wiem. Uwaga, wypadki. O, światła zaczęły działać, ale chyba to ja mam lagi, wiecie? Bo moje światło zostały tam daleko w tyle. Możliwe, że to moje lagi. Dlatego nie lubię grać w Robloxa, bo Roblox jest wymagający. Albo mi się coś nie załadowało, no ja nie wiem. Może trzeba... Ograniczenie do 40. Nie, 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 to była głośność. Nie, nie, nie. Nie chodzi mi o głośność, tylko o grafikę. O, troszkę lepiej wygląda, no ale dalej to nie jest to. I co, czemu nie mogę jechać? Aha, bo wsteczny mi się wbił. Okej. Niech będzie.
Czemu są takie lagi, to nie wiem. Czy transmituję w ogóle jeszcze? Tak, transmituję, okej. Myślałem, że nie. Sorry gościu, spieszy mi się. A tu będzie policja jak nic mówić. Gdzieś tu będą stali. Nie, nie stoją. Ciekawe. Dobra, to jedziemy w kierunku Ptaszkowic. 34B. No, ciekawe. Gdzie to jest? Jak to daleko jest, to nie wiem. Projekt łódzkie. Niestety jest noc, gówno widzę. No nic nie widać tak właściwie. Tu mamy samochód jakiś. A co tu się stało? No właśnie, idę zobaczyć. Może się komuś coś stało. Ktoś może potrzebować pomocy. Albo podwózki. No, podejdziemy, zobaczymy, co tam się wydarzyło. Pip, pip. Ktoś tu porzucił ewidentnie pojazd. Teraz pytanie dlaczego? Czy ja mogę ten samochód... Nie wiem, czy ja mogę przejąć ten samochód. Nie, ale mogę wsiąść jako pasażer. Ciekawe. Dobra, jedziemy do przodu. Do Ptaszkowic. Nie wiem, zrobimy takie dwie przesyłki, aczkolwiek wolałbym, żeby był dzień, a nie noc, bo w nocy tu gówno widać. I nawet nie można ocenić tego serwera pod względem grania. No niby jakoś to wygląda, nie? Nie jest najgorzej. Czy to jest fotoradar? Nie wiem. Tak, jest. Okej, ograniczenie do ilu? Do 50 teren zabudowany. Okej. Jest fotoradar, ale tak kuźdy na samym wjeździe. Praktycznie. Son w budowie. Czy tam wkrótce. Okej, to jedziemy. Zrobimy jedno podejście i Ewentualnie jeszcze... Oj, za daleko zajechałem. Oj, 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 bardzo daleko zajechałem. A tu sobie wykręcimy. No i tak tędy nikt nie jedzie na szczęście. Dobra, tutaj sobie zostaniemy. I dostaliśmy kasę. Ile? 3793. O, fajnie. Ja nie rozumiem, czemu ja nie dostałem chyba żadnej kasy. Znaczy, kasę dostałem, ale nie dostałem tego. Jakiś samochód sobie podjechał, nie wiem, o co chodzi. Może się po prostu zresetuje, będzie szybciej. Okej, jesteśmy na miejscu. A tu w ogóle gościu w samych majtkach biega. Nie wiadomo co. Czekaj, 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 ej, wróć. Czy ja dobrze widziałem? Co? Ja pierdzielę. A, to jest zablokowane, okej, niech będzie. Tutaj jest mój samochód, jest ikona, fajnie. Dobra, jedziemy, zrobimy jeszcze jedną przesyłkę i pędzimy. Punkt kurierski. O, był znak, ale mi się nie wczytał wcześniej. To na pewno na plus. Dobra, jest dzień. Teraz będziemy mogli więcej powiedzieć na ten temat, jeżeli chodzi o ten serwer. No, mi się wydaje, że to jest taki początkowy stan, aczkolwiek no nie wiem, nie znam się za bardzo tutaj na tych robloxowych rzeczach, więc ciężko mi powiedzieć, nie? Tu mamy jakieś panele, tutaj coś, o, tutaj? Nie, tam dalej, tak? Tam dalej. Na pewno tam dalej. Bo to ladar jest. Zrobił mi zdjęcie, czy nie zrobił mi zdjęcia? Chyba nie. Nie, nie, nie migło mi. Nie, nie przyszło powiadomienie, że dostałem mandat, więc nie. To nie o mnie chodzi. Świetnie. 50 km, a ja tu jadę stówę. No to by było w poprawie jeździe. Czy jak to się tam odmienia? Orlen. No ładna stacja paliw, to na pewno. Zaraz sobie tam podjedziemy. Tylko tędy jest... Czy tam można skręcić, czy nie? Bo tak... Nie wiem. Dobra, podjedziemy sobie tutaj, weźmiemy paczkę. No, weźmiemy paczkę. Witaj. Cyk. Do Paprotni 50. To nie jest tutaj gdzieś bliziutko? To nie jest właśnie Orlen?
No chyba to jest nawet stacja paliw, wiecie? Tak mi się wydaje. Chociaż... No, pojedziemy se tędy, bo ja nie wiem, czy tędy można by na pewno pojechać. Chyba tak. To sobie pojedziemy tędy. Mi się wydaje, że tam powinien być zakaz wjazdu. Bo wtedy chyba jedziemy pod prąd, nie? A nie, nie jedziemy pod prąd. Aha. A widzicie. To sobie cofniemy. Zaraz zobaczymy, co tam jest. Ciekawi mnie ta stacja paliw, jak ona wygląda. Mhm. To na pewno sobie zobaczymy. Ustąp pierwszeństwa, ale komu? Nic nie jedzie chyba, nie? Chyba nie. Gdzie ta stacja paliw? Jak tam dojechać? Tędy dojadę w ogóle? Nie, nie dojadę. Musiałbym przez most przejechać. Mhm, to sobie cofnę. To sobie cofniemy i pojedziemy na stację paliw. Zobaczę tak z ciekawości, co oni tam wymyślili. 50, 60, 70. No, nie jest to szybki samochód. Ustąp pierwszeństwa, nic nie jedzie, jedziemy. To na pewno. Co oni tam piszą w ogóle? Brzeziny, please, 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 halo. Teraz wyhoduj samochód. Aha. Nie wiem, jak można wyhodować samochód, ale to już jest inna kwestia. I teraz tak, czy mogę pojechać w lewo? Tak, mogę pojechać w lewo. Nie ma zakazu. Przerywana, to raczej mogę. Tu mamy pola. 20 km na godzinę mam jechać. Może niby tyle. Kogoś pogrzało. Tutaj co najmniej 40 można byłoby jechać. Dobra, zaparkujemy tak byle jak. Bo chcę zobaczyć, co mają w środku. Miejsce dla opiekuna z dzieckiem. No. No, no, no. No to sobie ładnie stanąłem. Usiądź. O, można sobie usiąść, można zamówić sobie kawę. Witam. Nie, nie można zamówić kawy. Jak się na ciebie kliknie? Nie. O, ale tutaj można wziąć sobie kawę. O, fajnie. Nie, nie można wziąć kawy. Czy można? Wypiłem tę kawę, czy nie? A, mam kawę. O, elegancko. Dobra, pijemy kawę.
I co mi to dało? Sprinta? Chyba ta. O, to fajnie. Dobra, jedziemy, wyjeżdżamy stąd. Tutaj oczywiście też ktoś przyjechał chyba Passatem albo Skodą jakąś. Nie wiem. Ustąp pierwszeństwa. Dobra, za chwilę. Tylko sobie muszę zmniejszyć ustawienie graficzne, bo ja tak patrzę, to kurde, no tragedia jest. Może dlatego, że streamuję. A może dlatego, że nagrywam, albo dwa w jednym i to obciąża jakoś... Nie no, bardziej chyba streamuję, to jest właśnie ten problem. No nic nie poradzimy. Dobra, jedziemy. Dzida. Fotolada gdzieś tu będzie? Ano jest. Okej. Ciekawe ile dostanę w ogóle, bo to jest paprotnie, czyli gdzieś... O, tutaj na miejscu jestem, okej. Dobra, ile dostanę? Z 2000? 1500? No, 2700, o, to nie jest tak źle, słuchajcie. To nie jest tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. Dobra, to sobie zrobimy jeszcze jedną paczkę. Trochę. A tu w ogóle... O, konie są. Fajnie. Okej, tu jest fotoladar, to sobie zwolnimy, pojedziemy. Dzida. Do 70 ograniczenia, ale my się tym nie przejmujemy. My sobie jedziemy, po prostu sobie jedziemy. Transmisja działa, działa. Nie jest źle. Gorzej jakby tu był Polish Car Driving, no wtedy mogłoby być różnie. Tam administracja może karać chyba jak masz lagi. No tam normalnie masz kolizję z innymi pojazdami, a tutaj właśnie widzę, że nie ma tej kolizji i to jest w sumie też fajne. Ma to swoją zaletę. Chyba że ja mam takie lagi i dlatego nie mam tej kolizji. Też może tak być. Dobra, zawracamy, cofamy. Sobie pany 32. Okej. Sobie pany 32. Gdzie to jest? Nie wiem. To jest przedostatnia wioska na tej mapie. Czy to miasto, wioska? Nie wiem. Nie wiem, czy jest w ogóle taka miejscowość sobie pany. Nie wiem tego. O, KFC. Orlen. Czy tam Orlen? Kuźwa. To dużo nie zmienia, to po prostu jest jedna literka. Aha, fotoladar jest. Okej.
Dobra, jedziemy. Tutaj też ktoś pojechał. Okej, tutaj też samochody sobie jeżdżą. Tu są koniki. Tak z ciekawości bym coś zobaczył z tymi konikami. Wiem, że tak się nie powinno robić, no ale to jest tylko gra komputerowa. Nie powtarzajcie tego w prawdziwym życiu. Dobra. To są koniki. Idziemy zobaczyć. Czy wy macie kolizję? Nie macie kolizji. No takie jakieś biedne takie asety troszkę. Nie wiem na czym, nie wiem dlaczego to tak jest. Nie mam pojęcia. Dobra, jedziemy dalej. Ten gościu się chyba tam zatrzymał, ale ja sobie już pojechałem dalej. Na pewno będzie jeden fotoradar po drodze, to trzeba będzie uważać. To na pewno. Tyle wiem. Dzida. Tu sobie ktoś lata. Zakaz skrętu w lewo. A dlaczego to nie? Ło, panie! Sobie pan 32. Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Nieważne. Jedziemy. Jedziemy. W każdym razie do Sobie Pany 32. No, fajna miejscowość. Sobie Pany 32. Ja proponuję dodać jeszcze sobie jak są sobie panny 32. Jeszcze sobie dodajcie sobie panie 32, taką miejscowość. Ale by było. O, fajna brama. To mi się podoba. Że jest taka leśna. Zielono-biała. O, tutaj mogłaby być policja ukryta. Jak na Polish Crash Driving. Też jest taka miejscowość, jak się jedzie na Domasławice. Fajnie. Bardzo fajnie. Jedziemy, 70. Jest fotoradar, ok. Sobie zwalniamy do 50. Ok, nie dostałem mandatu, fajnie. Jest ładnie, pięknie i przyjemnie, jak to się mówi. Czyli tutaj powinienem dostać powyżej chyba piątki, albo nawet szóstki. Bo to jest jednak kawałek drogi, więc jakby nie patrzeć, tutaj powinienem dostać troszkę więcej tych pieniędzy. I też to można sobie farmić tutaj kasę, bo jakby nie było, to jest dosyć wczesny projekt, więc i też dużo kasy można zarobić, więc też plus całej tej sytuacji. To na pewno.
Nie wiem, czy to ja mam chyba takie lagi, wiecie? To jest chyba właśnie wina tego, że ja mam lagi. Więc sobie zajedziemy na pewno. Myślę, że miniaturkę będę chciał zrobić na Orlenie. O, ktoś tam zginął, zaraz zobaczymy. Czekaj, bo ja nie wiem, jak to daleko jest, wolę się cofnąć już. Zobaczyć, kto tam zginął, ile miał lat, co tam się stało, historię poznamy troszkę. Jakaś tajemnice i ciekawostki łódzkie. O, proszę bardzo, wysiadamy. Siup. Aha, nie dowiemy się, bo nie ma tabliczki nawet. Do poprawy. Ja bym to zmienił, dodał jakąś, nie wiem, jakąś ciekawostkę. Dobra, jedziemy do sobie pany. Jedziemy do sobie pany i myślę, że pojedziemy sobie na Orlen, żeby była miniaturka do odcinka. To na pewno jakąś miniaturkę sobie walniemy. Ładne bele, nie powiem, że nie. W ogóle rejestracja EZD. Ciekawe. Tam widzę samochód jedzie, czy tam stoi nawet. No, sobie stał. O, fotoradar gdzieś tu jest. O, jedziemy 50. Okej, to jest taka stodoła, do stodoły mamy zawieźć. Okej. Nie ma problemu. Proszę bardzo. 5000 dostałem. O, no to tak sobie, jak na taką odległość. To bliżej dostawałem więcej, więc... Nie wiem, co to za dźwięk był. Jeszcze raz. Przywrócili dźwięk do Robloxa chyba. To jest przywrócony dźwięk. Uff, uff. No, fajnie. Dobra, bo ja potrzebuję dojechać na Orlen swoją wiśniową. Kuźwa, co to za samochód jest? Nie wiem. Citroen? Opel. To jest Opel, okej. Pojedziemy na Orlen. Tu tędy. Dobra, stop był, ale walić. Ale głośny ten samochód, ja pikole, czemu jest taki głośny teraz? Aha, bo sobie zmieniłem głośność, no tak. Gałgan ze mnie. Dobra, jedziemy na Orlen. Jak daleko to było, to nie pamiętam. Pod koniec mapy gdzieś, nie? To na pewno.
To sobie pędzimy. No gdzie pod prąd jedziesz? Nie widzi swojego pasa? A pierdziele, jak oni mogą tak jeździć? Fotoradar tu będzie gdzieś? Chyba ta. Chyba tutaj będzie, no. Tak mi się tak jest. Czyli już tutaj za fotoladarem powinno być zjazd na Orlen. I sobie zrobimy miniaturkę. No na pewno. Tylko nie wiem, jak się robi screeny i nie wiem, gdzie potem je można znaleźć. To sobie potem muszę zobaczyć poza odcinkiem. Sobie wygoogluję za chwilę. Chyba że jest jakiś widz, który by mi to ogarnął. Ja nie wiem, czemu są takie lagi na serwerze. Czy to wina właśnie mojego internetu, czy o co tu chodzi? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra. Teraz tak. Gdzie byśmy chcieli zrobić tą miniaturkę, tak szczerze? Chyba tutaj, nie? Chyba gdzieś tu sobie staniemy. Chociaż chyba bardziej tu. Jakoś tak mi się wydaje, że tutaj powinno być elegancko. Coś takiego. O, jeszcze mam samochód w kolorze właśnie Orlenu. Fajnie. Okej. Ja nie wiem, jak tu jest wolna kamera. Aha, w taki sposób. Okej. Ulepszmy sobie grafikę, to na pewno. A, ale FPS-y spadają. Oj, oj, oj. Optymalizację tutaj do poprawy. Ale nie mogę zatrzymać, nie? Mhm. Troszkę lipa, powiem szczerze. Czekaj, Ctrl... Nie, Shift P. Skręcimy sobie kołami. A światło by się przydało zapalić też. No nie, bo noc mnie zastanie. Ajajaj. O, elegancko. I teraz jest jakiś sens. Dobra. Sobie zrobimy coś takiego. O. Miniaturka. Myślę, że fajna. Nie wiem, jak się robi. F2? Nie wiem. Ewentualnie sobie zrobię screena z filmu. To muszę zapamiętać, że to jest 26 minuta z surowego nagrania. Okej. To by było raczej na tyle, jeżeli chodzi o ten projekt. Nie wiem, może pójdziemy na Polish Car Driving. Sobie zmniejszę grafikę. Dobra, dajcie znać, czy wam się to podoba, ten odcinek, czy byście chcieli więcej odcinków z właśnie tego projektu. Jeżeli chodzi o odcinek, to byłoby na tyle. Trzymajcie się, na razie, no i do następnego odcinka.